Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Dzień dobry Państwu, witam. Otwieramy nagrody siedemnaście trzy zrobione, pięć dwa jeden dwa przetestowane. Z tych trzech meczów powiem wam, że tak naprawdę jeden uważam, że zasłużyłem, zasłużyłem na porażkę, pozostałe dwa to była kwestia mojej słabej gry tylko i wyłącznie, znaczy nie, może w obu, w, we wszystkich trzech zasłużyłem na porażkę, ale w dwóch słabo zagrałem, natomiast ja w siedemnaście spotkań zagrałem wszystkie w niedzielę. E, na innym odcinku już, który się pojawił wcześniej niż ten, wiecie dlaczego jestem, o, kiedy to oglądacie, na wyjeździe, który mnie kompletnie zaskoczył i w związku z tym masa sytuacji, a jeszcze się okazało, że jednocześnie P Z P N w sobotę nagle wrzucił informację, że ej, robimy eliminację do kadry, no i w ten oto sposób zostałem po prostu porobiony w jeden dzień, że porobiony tak pozytywnie, ale z drugiej strony czemu wszystko naraz? Zawsze jest, siedzę w domu, nic nie robię i jak akurat gdzieś wyjeżdżam, to się okazuje, że jest turniej w niedzielę wieczorem, że coś tam i, i ja jednocześnie grałem ten turniej. Swoją drogą <laughs> dla mnie dobrze, że wywaliło gry towarzyskie i nie mogliśmy kontynuować tego turnieju. Swoim, czeka mnie jutro pojedynek ze Strawixem. Jutro, ja to nagrywam w niedzielę, w poniedziałek mam ten pojedynek, wy to pewnie zobaczycie gdzieś we wtorek. Więc e, no będę starał się tam bić. Dobrze, lecimy, lecimy i, i na początek trafiamy gościa idealnie. Po prostu idealnie, bo wiem, że będę z niego korzystał. Joao Cancelo jest bardzo dobry w tej gierce. Zobaczmy dalej. To już jestem zadowolony z tych pików. E, wątpię, żeby się coś lepszego trafiło, ale pff, co tam jeszcze jest w tej, w tej drużynie tygodnia? Już nawet nie pamiętam. Bruno. O, Gabriela sobie weźmie. Z ławeczki będzie wchodził. Fajnie. To jest, to jest, to jest dobry traf na początek. No dobrze. Nie najgorzej zaczynamy. Proszę bardzo. I lecimy teraz do sklepu. Może by tak się jakiś buntownik trafił? Na przykład Ronaldo? <laughs> Dobra, zostawiamy, zostawiamy na koniec paczki Team of the Week. Chociaż mówię, ten Team of the Week chyba nie jest jakiś szalony w tym tygodniu. Ostatnio powiem wam, no Jorginho, spoko, to przynajmniej overall strasznie słabo mi coś leci z tych paczek. Widzę, jak tam co chwilę ktoś trafia jakiś, jakiś ten, jakiś, um, no jak on ma, ten co gra do Jagiellonii, e, Riptorek trafia co chwilę Mbappe, co chwilę kogoś, a ja tak na to patrzę i no fajnie się macie, ale mi od tego momentu, gdzie na sesji live mi wpadł Ronaldo, przez to, że sesji live nie robię, ale to dlatego, że ten internet dalej w niedzielę wieczorem chodzi źle, już dostawcy moi coś tam e, sprawdzali, już coś miało się zmienić, ja im wysłałem to, jaka jest różnica między, no to, to akurat jest to bez przesady, to akurat gra się tak liczuje czasami, nie? Myślę, że wiecie, często też tak macie, ale Ale, ale moi dostawcy właśnie, no nie wiem, z czego to wynika, ale dojdziemy do tego, no jakby to musi działać, nie? Dobra, chyba czas zresetować gierkę. No dobra, witamy z powrotem. Paczka rzadkich zawodników druga, zobaczmy, jeden traf, jeden taki jakby Cancelo z tych paczek Team of the Week wpadł, to już będę zadowolony, to już będę sto pięćdziesiąt tysięcy, no nie mówcie. <laughs> No i ja właśnie o tym mówię, no, no, no o co chodzi, no wytłumaczcie mi, o co chodzi. Jaka jest szansa, że ja dwa razy trafiam pod rząd tego samego typa? O Jezu, żeby to był dwa razy Mbappe, to bym się cieszył, ale takie, idźcie w ogóle stąd wszyscy. No właśnie, coś mało tych monet. Ta gra się po prostu tak glitchuje dzisiaj, że to się w głowie nie mieści. Dobra, paczka Ultimate. Zróbmy, ale fajne FIFA Points. O kurde, ale bym sobie kupił. Słynny sposób i Ronaldo buntownik wjeżdża teraz. Pyk. Dobra, jest inform. Jest jakiś, kurde, Karakan. Muriel. Kurczę, może on nawet i coś będzie warty. On ma dobry dribbling, dobre tempo. Pokaż mi jego stacy. Pewnie nic nie będzie warty, bo po co? A, dwa informy, dobra, to już przynajmniej z Quicksella coś mamy, ale pokaż mi jego stacy. cztery na cztery. W-, wykończenie, równowaga osiem. Ty, on, on dobrze wygląda. On dobrze wygląda, ale pewnie się okaże, że nic nie wart, co? No, piętnaście tysięcy. Co, co my mamy do czynienia za Fifą? Gdzie jest szesnastego października, a taki chłop z takimi statami, gdzie on ma dziewięćdziesiąt jeden, wystarczy mu wrzucić myśliwego i po prostu gościu zapinkala i jeszcze do tego ma dribbling ponad osiemdziesiąt pięć na wszystkich statystykach, że taki typ jest warty piętnaście tysięcy. Tragedia. Ja go sobie biorę do zespołu, bo ja go z ławki będę wrzucał, przetestuję go sobie. Um, no, a reszta tutaj chyba na Quicksell. No dobra, czas na paczki Team of the Week. Lecimy z tym koksem. Cancelo, please. Zawsze to stówka do przodu, byłoby miło. Argentyna. A Korea. No on też ma fajne staty, ale też pewnie nic nie będzie warty, no bo po co, nie? I Muriel. Też, też pewnie nic nie wart, co? No już lepiej, już jest trzydzieści sześć tysięcy, dobra, to już, to już nie jest tak źle. Dobra, Muriel. Jego gdzieś tam za piętnaście tysięcy myślę, że sprzedam. Dobra, jeszcze jeden taki Korea i będzie w miarę legitnie, biorąc pod uwagę, że Cancelo wlatuje do składu. Włosi, a to Donnarumma miał informa? Nawet nie wiedziałem. A to ciekawe. I Mount. I o, to jest fajne. czterdzieści tysięcy. Kurczę, Mouncik. On fajnie gra na żywo, no ale w tej grze no, ma słabe staty. Ja go wezmę do klubu, bo te, jak wyjdzie jakieś S B C z informem potrzebnym, to oni wtedy będą więcej kosztować. I tego tylko e, gościa sprzedam, a ty do klubu lecisz. E, Okej, dobra, czyli no jesteśmy z jakieś trzysta tysięcy, myślę, do przodu. Jeszcze ten Cancelo, więc będę mógł sobie sprzedać Mendiego, albo dam sobie Cancelo na prawą stronę, bo on może grać na obu stronach i to jest... Właśnie, przecież ja go... Tu macie w ogóle mój skład, tak przy okazji. Ja mogę teraz tego Karakana sprzedać stąd.
Mi stąd. Pyken. E, lecisz na listę transferową. Był spoko w obronie, ale no nie przesadzajmy. I teraz Cancelo sobie pójdzie tutaj i dodamy mu... A nie, bo to jest C P S. Ale to nie szkodzi. Dobra, ja sobie któregoś... Koulibaly mi się gra bardzo fajnie. Muszę przyznać, że jestem zaskoczony. Nie wiem, czy nie gra mi się lepiej niż nim, niż Rudigerem. Mimo że Rudigerem też się gra bardzo dobrze, to ten gościu po prostu... On, on ma, on zaczyna tak speedrunować w pewnym momencie. Nie wiem, o co z nim chodzi, ale jest dobry. Jest naprawdę dobry. Dobra, nic to nieważne. Piszcie, jak wam poszło. Nie przejmujcie się tą ławką, to są wypożyczeni zawodnicy tu, żeby nie było. A ja lecę tutaj sobie się bawić z transferami i, i, i zawijam. Zawijam, bo ja wam to wszystko nagrywam do przodu. Trzymajcie się. Hej, hej.